Cześć, w tym filmie przedstawię Wam stół do tenisa stołowego Slazenger trzy czwarte, czyli stół, który jest trochę mniejszy od standardowego rozmiaru. Ten będzie miał wymiary dwieście sześć na sto piętnaście centymetrów. Chodzi o wielkość blatu. Powiem Wam, jak on się sprawuje, jak się zachowuje, pokażę Wam jego wszystkie detale, czyli stół do tenisa stołowego, jaki możecie sobie wstawić do domu, bo jest trochę mniejszy, w większości mieszkań po prostu się on zmieści do dużego pokoju, gdzie można sobie podbijać. Powiem Wam wszystko o tym stole, co o nim sądzę, czyli teścik z opinią taki na temat tego produktu. Zapraszam. No i stół wygląda w ten sposób. Teraz już będę aparat trzymał w ręku, aby Wam pokazywać, jak on się prezentuje. Teraz jest w pozycji złożonej. Oczywiście można go składać w całości i wtedy wygląda na takim czymś. I zaraz Wam go będę rozkładał i opowiem Wam o nim dokładniej. Ale teraz tylko chcę pokazać jeszcze, że on po prostu jest w pełni składany. Ma on w sobie małe kółeczka i na początku może zacznę od tych kółeczek, skoro przy nich już jesteśmy. Te kółeczka w całości są z tworzywa sztucznego. Mają w sobie, co prawda, tutaj jak widzicie blokady, a te blokady to i tak praktycznie nic nie dają. Ogólnie, no mimo że to jest stół domowy, to powiem Wam, jeżeli chodzi o same kółka, to są te kółka zdecydowanie za małe i one się po prostu zacinają. Są tak zrobione, że się tną podczas korzystania i zaczynają szorować, tak jak ja tutaj mam na przykład podłogę, bo po prostu niektóre się przestają obracać. No i kółeczka no, są kiepskiej jakości, jeżeli chodzi o same kółeczka, ale lecimy teraz wyżej. Konstrukcja stołu, jak widzicie i mówiłem, jest rozkładana. I co do samych rurek, mimo tego, że one są cienkie i te wszystkie mocowania, to one są wystarczające. Tutaj akurat nie można się do nich przyczepić. Tutaj jeżeli chodzi Wam o ramówkę, czyli listwę wzmacniającą blat stołu, no to jak widzicie ona jest bardzo cienka. To jest około coś centymetra, ale powiem Wam, że no stół, jeżeli tak będziecie sobie ruszać, no to będziecie mieli wrażenie trochę przy akurat tym modelu stołu, że on może się rozlecieć podczas no, rocznego korzystania czy czegoś takiego. Bo jak ruszacie to wszystko, to po prostu to się chwieje. No jakbyście ruszali, to tam na tych, mimo że jest skręcony mocno, no to trochę się tu wykrzywia, na tym wózku, jeżeli on jeździ, no to on tu już odjechał, a tam jeszcze, a tam jeszcze trochę został. Mimo, mówię, tak mocnego skręcenia, to i tak on no, nie do końca sprawia wrażenie takiego solidnego. To nie jest taka sztywna konstrukcja. No i jeszcze to, póki jest złożony, no to oczywiście dodatkowe zabezpieczenie macie, czyli możecie sobie zatrzasnąć te dwie połówki, aby były one złożone. Czyli żeby Wam się podczas jakiegoś transportu to nie rozjechało. No ale to z jednej strony jest takie zabezpieczenie. Następnie zabezpieczenie macie tutaj coś takiego.
Czyli po prostu klikacie guzik, odskakuje ten odbojnik, który dodatkowo zabezpiecza przed otwarciem się tej połowy stołu. Dobra, odbezpieczamy go. Jeszcze warto tutaj wspomnieć o tych, że tutaj możecie wysokość połówek sobie powiedzmy regulować w ten sposób, że wyciągacie sobie ten wkręt, ten trzpień i dodatkowo to oczywiście nie tylko tyle, że gruntujecie sobie ten stół, aby był on równy, żeby ten, żeby dobrze się on trzymał, ale także oczywiście możecie tym zabezpieczyć, że tego szorowania nie ma, bo pod spodem jest takie jakby trochę z tworzywa sztucznego, ale jakby trochę takie profilowane uchwyty zmiękczające. No i jeszcze oczywiście zabezpieczenie dwóch połów stołu, czyli z dwóch stron możecie sobie przykręcić na motylka te dwie połówki, aby jeszcze je usztywnić, gdy stół zostanie w pełni rozłożony. Ale dobra, rozłożymy teraz stół. Lecimy. I już Wam teraz powiem, <clears throat> połówka oczywiście też stół może być rozłożony do połówki i możecie sobie próbować na nim grać samodzielnie. Oczywiście ta gra samodzielna, no to wiecie, to jest takie trochę pi razy drzwi. Teraz skupmy się trochę na jego powierzchni, czyli na blacie. Blat jest niebieski. No i oczywiście trzeba o nim powiedzieć to, że jest ta farba naniesiona w trochę słaby sposób, dlatego że raz machnąłem rakietką po nim trochę krzywo, no i już tutaj widać rysy na nim, przebijają przez to. I jeżeli poczytacie sobie o tym stole na przykład na eBayu, no to będziecie widzieli, że często tam piszą o nim, że wystarczy trochę pograć na nim, powiedzmy sobie intensywnie trzy miesiące, no i w niektórych miejscach zaczną się po prostu prześwity tej farby. Farba naprawdę, jak będziecie tykali ten stół, no to będziecie widzieli, że no jest tak naniesiona w sposób nie za dobry, może nie tyle nie za dobry, bo sama w sobie to ładnie jest pokryte wszystko, tylko po prostu farba jest na tyle słaba, na tyle miękka, że powstają te zarysowania bardzo szybko, bardzo łatwo, zawsze się machnie rakietką o coś takiego. Kolejna sprawa to w tym przypadku tej sztuki, którą ja mam, stół nie ma standardowej wysokości, bo ma wysokość tutaj, jeżeli się przypatrzycie, siedemdziesiąt trzy centymetry. siedemdziesiąt trzy centymetry to jest po prostu za mało kolejnych trzy centymetry. No i tego się nie da podnieść, bo o ile tam możecie sobie na nóżkach regulować, no to tutaj już wyregulować sobie nie możecie na tych kółkach. No i po prostu trzy centymetry jest on niższy niż stół standardowy, czyli ten powiedzmy sobie olimpijski. Tutaj macie zamocowanie na ręczniki, są takie cztery, po każdej stronie po dwa. No i ten uchwyt, no to wiadomo, możecie sobie tutaj powiesić pokrowiec na rakietkę, czy właśnie ręcznik do gry.
Następnie bym Wam pokazał zestaw, jaki jest z tym stołem dodawany, czyli rakietki plus siatkę do tenisa, ale ja go kupiłem już parę miesięcy temu i to wszystko do śmieci wyrzuciłem. Czyli rakietki, jakie dostajecie w zestawie, ten gratis, powiedzmy sobie, nie łapcie się na to, ten gratis to jest... Rakietki się nie nadają do żadnej gry, ani nawet do zabawy dla dzieci. I ta siatka to też jest taka licha wtedy, bo to nie jest ta siatka, to jest zupełnie inna siatka. Ją kupiłem osobno. Ta siatka, co była oryginalnie z tym stołem, to także była totalnie lipna. No i jeżeli mambym podsumować ten stół, no to tak jak mówiłem Wam, on ma długość dwieście, szerokość sto piętnaście i długości dwieście sześć centymetrów. No to muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o samą grę na stole, no to jest ona w porządku. Piłka na nim się odbija prawidłowo, nie ma najmniejszego problemu z odbiciem piłki. Odbija się ona w ten sam sposób jak na każdym stole, mimo tego, że ta płyta laminowana, jak widzicie, nie jest najgrubsza, no jest taka no dosyć cienka, można powiedzieć. Ona tam ma no niedużo centymetrów, milimetrów, ale i tak spełnia ten w pełności swoje zadanie i tak oczywiście to spełnia. I jeżeli chodzi o grę na tym stole, to gra jest jak najbardziej dobra. Jeżeli rozłożycie sobie ten stół i zaczniecie na nią, na nim grę, no to gra naprawdę jest fajna. Oczywiście musicie mieć odpowiednią ilość tego pomieszczenia i odpowiednią ilość miejsca, aby sobie swobodnie na nim grać, ale co do samej odbioru, co do samego odbijania piłki na blacie, to jest naprawdę w porządku. Tylko jakość wykonania stołu no jednak troszkę pozostawia do życzenia, aczkolwiek jest to stół takiej wersji budżetowej. Ogólnie jeżeli miałbym podsumować jakość wykonania tego stołu, no to w skali od jeden do dziesięciu jakość ogólną komponentów i wykonania dałbym mu około pięć plus, natomiast na jakość gry, jaką można na nim prowadzić, to bym dał mu siedem. No i cenowo, jeżeli miałbym powiedzieć, no to do trzystu pięćdziesięciu złotych jest w porządku, jeżeli chcecie wydać, natomiast powyżej trzech i pół stów, no to osobiście myślę, że wolałbym już jednak chodzić na podwórko sobie pograć, na tych betonowych stołach, czy na czymś takim lub jakiś inny model, może trochę więcej dopłacić, co by był bardziej stabilny. Dlatego, że przy tym mam wrażenie, że po jednak po około no, roku intensywnej gry, intensywnej, czyli no tak co najmniej dwa trzy razy w tygodniu, no to może tutaj gdzieś coś się rozlecieć, coś gdzieś pęknąć, coś takiego, czy nawet wyjść tutaj na tych y, śrubach, no bo jak Wam pokazywałem wcześniej, no blat jest po prostu cienki, no jak jest cienki blat, no to cienko w nim siedzą śruby, po prostu podczas któregoś transportu, prze, przejeżdżania tym wózkiem, no może się on po prostu rozgibać.
Stół po rozłożeniu wygląda w ten oto sposób, czyli prezentuje się on, jeżeli chodzi o wizualne, no to wizualnie nie jest źle, no wizualnie jest całkiem w porządku. Tak jak mówiłem, te uchwyty, kółka, które niestety będą szorowały Wam podłogę, bo są słabe i się kiepsko obracają, ale jeżeli chodzi o sam stół i grę na nim, no to jest ona i tak mimo wszystko niezła. No i stół oczywiście długości dwieście sześć, szerokości sto piętnaście, czyli do każdego domu praktycznie go włożycie. Ja tutaj mam pokój, tak jak mówiłem w innym filmie, cztery przecinek sześć metra na cztery przecinek sześć metra i na nim spokojnie można sobie tutaj pograć, że z każdej strony jeszcze meterek mi zostaje na wykonywanie ruchów z drugiej strony. Gra się, tak jak mówiłem, też nieźle. I moja opinia końcowa o tym stole no może być taka, że w skali od jeden do dziesięciu ogólna, czyli ocena wziąć cenę jego pod uwagę, jakość wykonania, ogólnie to, jak się można na nim pobawić, no to ja ten stół Slazenger bym ocenił ten trzy czwarte, to jest dosyć ważne, trzy czwarte, czyli sto piętnaście na dwieście sześć centymetrów, oceniłbym jako produkt w skali od jeden do dziesięciu na maksymalnie tak sześć i pół, maksymalnie już naprawdę totalnie na siódemkę. I z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś miał z nim wcześniej do czynienia, no to zapraszam do napisania poniżej w komentarzu. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego stołu lub do jakichś innych stołów od tenisa stołowego, no to ja jak zawsze postaram się Wam udzielić odpowiedzi. Czasami po prostu pytań zadajecie mi bardzo dużo. Nawet na niektóre odpowiadam po kilku miesiącach, bo po prostu od tenisa stołowego jest mnóstwo pytań, ale zawsze potem widzę, że jesteście zadowoleni i odpisujecie dzięki bro i tak dalej. To się cieszę. Dzięki za obejrzenie filmu, zapraszam do subskrypcji tego kanału, do udostępniania moich filmów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dzięki za obejrzenie, jeszcze raz zapraszam na następny. Cześć!